Cześć, siemanko, z tej strony Szwagier. A to jest kolejny odcinek Szwagrowego Zakątka. W dzisiejszym odcinku jedziemy ratować Igora. Byłem u Alkusia. Alkusia oczywiście nie ma jak zwykle. Powiedział, że pierdoli sąsiada nie ratuje, jak dzwoniłem później. Bartosza z tego to od Bizona też nie ma. Też poszedł, to ten już na libację. Alkuś to tam się mu nie chciało po prostu. A reszta to też nic. Dobra, będzie trzeba samemu go odbić. Kurwa, gdzie to było? Teraz powolutku, w zakręt powoli wejść, nie bokiem. Pozaspawany dyfer. No świateł niestety nie włączę, bo w Polonezie nie działają. Ja bym przejechał. To jest zwrot. Tak? Dobrze jadę. Tam wioska już do Igora. Jednak pojechałem w złą stronę. <laughs> Igor poczeka. Dobra, trzeba wrócić. Jednak to się koło gospy jedzie. Rura polonezem! Jak Kubica, jak Bublewicz! What? Trzeba zrobić hamulce w Polonezie. Jedziemy koło gospy Igora. Już jesteśmy blisko. Tutaj zaraz będziemy skręcać, ale my zamiast skręcać pojedziemy trochę bardziej prosto i się zatrzymamy poza tym. Pyk, koło drogi. Awaryjnych nie włączę, bo nie mam. Idzie. Biegniemy po Igora. Odbijemy go! No trochę podbiegnąć, w krzaczkach się ukryć. Szybko, szybko, szybko. W krzaczkach. Tylko zaszeleści. I zbożem. Młody owies.
Z chaty chyba nie widać. Krzaczkami, krzaczkami. Dalej krzaczkami. Dobra. Sąsiedzie, przybyłem cię uratować. Już, już cię ratuję. Spokojnie, mordo. Spokojnie. Siadaj na pakę. Kluczyki są? Są kluczyki. Po cichutku. Klapa zamknięta. Odpalamy go. Zanim się skapną. Rura! Nie gonią nas? Nie gonią nas? Bo nie. Sąsiedzie, już cię odknebluję.
O! Dobra, to krzesło. A im kurna dam, czekaj chwilę. A im dam. O kurna. Pięciu idzie! Nie ma szans, łakuj się sąsiad, jedziemy.
Sąsiad, spierdalamy. Pakuj się do pick-upa.
Na świateł nie ma, dobra, jedziemy. One odpalił tam.
Odpalił! Ale widzę podwójnie. O kurwa, biegną.
Oj, oj. No tak szybko to nas nie dogonią chyba.
Piechotką na pewno nie. Niestety sąsiedzie Zetora pocięli.
Widziałem, jego do stodoły schowali, ale już mu tam koła zdjęli, to już na pewno go nie uratujemy.
Znak strącony.
Widziałem, że oni go wprowadzili, to raz zdjęli, tam gdzieś jeszcze też go schowali. Ale bo hamuje.
Ja bez hamowania, Polonez hamulce ma jak brzytwa, czyli tępe. Na wstecznym. Dalej marchewki nie wywiozłem.
Że bardziej sąsiada interesowało to, czy ten. Czy ja przeżyję.
Tak.
Tak, ja wjeżdżam do pierwszego, ty do drugiego wjeżdżasz.
Dawaj do stodoły, do stodoły, dawaj.
Stodoły, dawaj!
Co będzie, to będzie.
Będzie to będzie. Znaczy jak się zatrzymałem.
A ja wjechałem Polonez, ale i tak w ścianę przypierdzieliłem zderzak.
Ona jest węższy.
Bo to wąski. Szerokie karo później było. Dobra, tu trzeba przymknąć.
Zamknięte, zamknięte, szybko.
Dawaj.
Wyjrzeć.
Nie ma tam ich? Skoczył przez płot, hop.
A choć piechotką to tak szybko tu nie dojdą.
Najpierw muszą wiedzieć, gdzie mieszkam.
Tam
Trzeba zamknąć bramę, żeby nie było.
mogą, bo oni prędzej się dowiedzą, gdzie ja. Po rejestracjach doszli prędzej.
A. <clears throat>
Sam sąsiad po mnie w ogóle przyjechał, się odważył?
No niestety musiałem samemu przyjechać, bo Alkuś oczywiście, do niego zajeżdżałem, nie było go. Potem do niego dzwoniłem, to powiedział, że nie, ten nie pomoże. Bo coś tam sąsiad u niego przeskrobał. Dzwoniłem do Bartosza, tego od Bizona nawet. To już to i to nie chciał pomóc, bo też nie miał czasu. Prace polowe i takie rzeczy.
Okej, nie, bo to żebym szybko rozpoznałem. Poloneza to też.
To na razie trzeba...
Więc kurze są?
Są. Ale świateł nie ma.
A, to nie pojadę do niego, dobra.
Wszystkie bezpieczniki z 900 poszły do Poloneza. I to przepalił. Nawet 24.
Bym pojechał do niego. Ja, poczekaj, ja mam przecież pole obok niego, ja coś tam wymyślę.
Już się domyślam, co będzie. Sąsiedzie, zapraszam na kawkę.
Lepiej przenocować dzisiaj u kogoś.
Tak, jeszcze cię dorwą u siebie niby. Więc to byłoby na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i do następnego, na razie, cześć. Był ze mną dzisiaj Igor, którego uratowałem.
Pa.
Alkusia nie było, bo nie chciał pomóc uratować sąsiada.
Go jeszcze dopadnę.
Zostawisz mu coś na polu.
Nie, ja mu na polu nie zostawię. To odwieczna zasada. Jak nie kijem, to marchewką. Teraz jak nie pługiem, to miedzą.
<laughs> Będziesz się tak przepychać.
Będziemy się przepychać teraz.
Dobra, sąsiedzie, chodźmy do środka, bo zimno tak trochę.
No.